Czarnków to wyjątkowe miasto, łatwo się w nim zakochać. Tu można godnie żyć. Tu rozwijamy skrzydła. Mówią, Czarnków ma dobrego burmistrza. I to prawda. Franciszek Strugała to osoba, której możemy zaufać. To uczciwy człowiek, dobry gospodarz, skuteczny, z jasną strategią działania. Najpierw uporządkował kanalizację, wodociągi, drogi, to co mniej widać, a co bardzo potrzebne, by normalnie żyć. Teraz przyszedł czas na odnowę serca miasta. Starówka odżyła dla mieszkańców. Nie do poznania są uliczki przylegające do centrum. Dynamicznie rozwijają się usługi. Rynek zbożowy stał się urokliwym miejscem. Powstał punkt widokowy na Górze Krzyżowej. Buduje się przystań nad Notecią. Otrzymaliśmy duże pieniądze z funduszy zewnętrznych. Rozwijają się czarnkowskie przedsiębiorstwa. Nasze przedszkola i szkoły są zadbane i przyjazne. Powstał Orlik, nowoczesne place zabaw, zmodernizowano obiekty basenowe. I wielka sprawa. Sukcesem zakończyły się starania o budowę obwodnicy, która za dwa lata ma być gotowa.